Joanno, na ogół się uważa, że proza się dzieli na dwa podstawowe typy. Jest tak zwana proza gatunkowa, popularna i taka proza artystyczna. Mam wrażenie, że ty w swojej prozie niewątpliwie artystycznej stosujesz jednak pewne elementy prozy gatunkowej. Co myślisz o tym podziale i czy rzeczywiście moja diagnoza jest słuszna?
Ja uważam, że proza gatunkowa jest czymś w rodzaju takiej protezy, którą można się wesprzeć, pisząc.
Co ci daje takie podpieranie się na prozie gatunkowej?
Mi się wydaje, że mi to ułatwia jakby warsztat. Warsztat, bo to, co jest rozwinięte dobrze, mi się wydaje, w prozie gatunkowej, to jest właśnie zdolności takiej szycia fabuły. I to jest, wiadomo, że to korzysta z pewnych schematów, ale to zawsze można też jakoś przekroczyć i obejść.
Mhm. Ale może być tak, że fabuła jest jedynym elementem, który czytelnik chwyta, a poza fabułą nic już z książki nie bierze dla siebie i nic nie kuma.
Mhm.
Nie boisz się tego, że tylko na fabule poprzestanie?
No tak. Nie. Ja wiem, jakich mam czytelników już i oni jakby to rozpoznali. Doceniają też takie właśnie rzeczy gatunkowe, ale czują, że tam jest coś więcej. I nawet gdybym miała mieć takich czytelników, którzy rozumieją tylko fabułę i czytają moje książki na w możliwie najprostszy sposób, to ja nie będę się z tym jakoś kłócić i nie będę się za to obrażać.
Dlatego, że uważasz, że taki sposób łączenia prozy artystycznej i tej gatunkowej to jest coś, co jest charakterystyczne dla ciebie, dla twojego sposobu pojmowania literatury, roli literatury i twojego podejścia do świata?
Może ja sobie tego nie wymyśliłam i nie, i nie miałam takich zamiarów z góry, mi to po prostu tak wyszło, bo piszę w sposób intuicyjny. Ale też możliwe, że kiedyś chciałabym napisać coś, co w ogóle by się nie wspierało na gatunku, co byłoby już taką czysto wysokoliteracką próbą.
Notce na skrzydełku wyznałaś, że książka Katar duszy jest zbeletryzowaną formą osobistych doświadczeń i przeżyć.
Mhm.
Co to jest ta zbeletryzowana forma? Co
To znaczy takie przepuszczenie swoich doświadczeń, swoich przemyśleń przez aparat twórczy. Czasami to, co opisuję w książce, to są tylko jakieś takie odpryski rzeczywistości tak naprawdę, bo ja uważam, że naprawdę ja mam ciekawe życie, mam bardzo ciekawe życie, ale ono jest ciekawe tylko dla mnie i ono byłoby, no tak jak napisałam właśnie na skrzydełku, że nadawałoby się do szuflady i to takiej ciemnej i głuchej. Natomiast przetworzone, jakoś językowo obrobione i, i też czasami takie zintensyfikowane, no i rzeczywiście to jest też fikcja przecież, nie? To się staje dopiero ciekawe i to jest warte przedstawienia i puszczenia gdzieś w obieg.
we wszystkich twoich książkach jest ten taki dramatyzm.
Mhm, jestem...
W życiu nie ma tego dramatyzmu aż tyle.
No zdecydowanie nie.
Chyba zamiłowanie do tego miałam już od dziecka. Do takiej dramaturgii. Tego bardzo mi się podobały baśnie, które się często kończyły smętnie i których czasami chciałam nawet zmieniać końcówki tych baśni, tak jak Andersena. Nie?
Które baśnie Andersena zmieniałaś?
No i smutnie nie chciałam zmieniać. Właśnie zabierałam się do tego długie lata. <laughs> Ale się nie wzięłam w końcu. No te, co się kończą najsmutniej. Dziewczynka z zapałkami. To było dla mnie coś nie, nieprawdopodobnego.
I co?
Jako dziecko, jak ja się rozryczałam na długie godziny. Jak sobie uświadomiłam, że to tą baśń kończy śmierć.
No tak naprawdę jak się popatrzy, to większość twoich książek rzeczywiście ma jakieś takie światełko w tunelu. Tam się dzieją straszne rzeczy, ale kończą się, jeśli nie happy endem, takim hollywoodzkim typowym, to jednak, to jednak jakimś takim światełkiem.
Mhm. Typu? No.
Bo może kłóciłyśmy się swego czasu o niskorosłą.
Mhm.
Dopisywałaś jakby zakończenie w swojej głowie. W mojej głowie czytelnika był dramatyzm, a w twojej głowie autorki było, było jakieś właśnie też światełko.
Mhm.
Pamiętasz, jak to było z niskorosłą?
Wiesz, że y, zapominam swoje książki dość szybko. <laughs> Tak jak napisałam, co napisane, to zapomniane.
<laughs> Niskorosłe. To elementem beletryzacji jest też fabuła, tak? Dla ciebie.
Oczywiście.
I wymyślenie bohatera.
I wymyślanie, i albo sklejanie bohatera z dziesięciu osób, które znam, albo zupełnie od nowa stworzona postać. Różnie z tym bywa.
Kobiety dominują.
Mhm.
Czy dlatego, że kobieca psychika jest, osobowość kobieca jest ci bardziej dostępna? Chociaż w jednym z wywiadów powiedziałaś, że mężczyźni i kobiety tak bardzo wcale się nie różnią, że więcej ich łączy niż dzieli.
Mhm.
Czy podtrzymujesz to zdanie?
Albo w... No na pewno jest mi bliższa psychika kobieca, chociaż dużo osób mi mówi, że łączę właśnie cechy męskie i żeńskie, że jestem taką, zawsze byłam taką chłopaczurą troszkę, nie?
Co to znaczy?
No właśnie to, że ja wcale nie uważam, że mężczyźni i kobiety się tak bardzo od siebie różnią, jak niektórzy to próbują gdzieś tam sprzedawać, czy...
Aż kusi, żeby w tej chwili ciebie zapytać w związku z y, próbami odwojowania świata przez kobiety, czy ty uważasz, że kobiety były jakoś dyskryminowane i są w dalszym ciągu dyskryminowane? Czy czujesz się jako kobieta, że masz mniejsze szanse w życiu?
Nie, ja nie. Ale wiem, że są takie kobiety, które mogą tak czuć, które wciąż spotykają jakieś tam przejawy dyskryminacji. Ale ja jako kobieta nigdy się nie czułam ani dyskryminowana, ani właśnie, że mój jakiś potencjał jest ograniczany przez to, że nią jestem.
Zwróciłam uwagę w ostatniej książce na jedną ciekawą scenę. Nasza bohaterka Wybiera się do lekarza, żeby go przekonać do pewnego działania na rzecz swojego ojca.
Mhm. Mhm.
Ojciec jest bardzo ciężko chory, zastanawia się, jak powinna wyglądać, jaki zrobić makijaż, jak to pogodzić, przeżywanie takie silne tej dramatycznej sytuacji i tego niebezpieczeństwa związanego z wypadkiem ojca, wypadkiem ojca i z drugiej strony no, brą- używanie bronzera, żeby policzki ładnie wyglądały.
Mhm. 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 Mhm.
Jak ty to tłumaczysz?
No, powiem ci tak, na pewno gdyby to była rzeczywiście prawda i by mnie to spotkało, to ja bym o tym nie pomyślała. Mi się wydawało, że to jest ciekawe właśnie ze względu taki typowo właśnie fikcyjny.
Mhm.
Że to będzie coś ciekawego, wytłumaczyć, pomyśleć, że bohaterka myśli o tym w tym momencie, ale też to w jakiś taki, taki przystępny i też taki chyba dość ciekawy sposób wyjaśnić.
Mhm.
Dlaczego? Ale zrozumiałaś tą bohaterkę czytając to.
Na tym tobie, no, wydawało mi się, że zrozumiałam i wydało mi się to nagle w tym momencie przekonujące.
Chociaż wy... No właśnie. Że to ma sens, nie?
Tak, wydało mi się to przekonujące, mimo że tak jak tylko się wyabstrahuje z tego, co tam jest napisane, to wydaje się to podejrzane.
No, tak. Tak.
Wydaje się to nieprawdopodobne. O
Podejrzewam, że nie starczyłoby mi na to siły, gdyby to mnie spotkało, wiesz, w życiu, nie?
życiu. Aha, i tym się różni.
Natomiast, no właśnie o to chodzi. Nie? A mam bohaterkę wymyśloną. Wiesz, jakie są moje bohaterki. To są zazwyczaj takie, można powiedzieć, cudzysłów, szelmy. Takie troszkę wyszczekane, takie jakby niepogodzone, wojujące troszkę.
Aha. Aha.
To nie jestem ja do końca. W jakiejś części.
No to ja myślę, że w jakiejś części.
No nie.
A w której części? W którym miejscu utożsamiasz się na przykład z ostatnią bohaterką? Co masz z niej? Co masz z tej ostatniej?
Uczucia do taty to na pewno zawsze. Nie wiem, czy zauważasz, że mi się to pojawia w niemal każdej książce, jeśli tam ojciec jest ważny, nie? Czy to było w Drzazgach, czy, czy
Mhm.
Bo ojciec generalnie jest ważny.
teraz.
Proszę, to jest ile chcesz.
Tak, dziękuję.
Bardzo dobrze.
<laughs> Mleczko doszło.
Może nawet nie generalnie, ale w ogóle ojciec jest ważny.
No tak.
Bez ojca co to za życie? W ogóle by nie było dzieci bez ojca.
<laughs> Przerwa na reklamę mleczka gostyńskiego. <laughs>
Ja myślę, że był bardzo ważny epizod tej rozmowy, bo ten ojciec yy, tam w tej książce jest wyraźnie dla mnie konfrontowany, to jest ta głębsza treść, no z pewnym ojcem przez duże O, czyli Bogiem.
No. Mhm. No. Mm.
Ta bohaterka ma pewien obraz Boga i ten obraz Boga jest kontrastowy w stosunku do obrazu ojca. Czy to był zamiar taki, czy tak ci wyszło przy pisaniu? Znowu cię intuicja poprowadziła w tym kierunku, bo
Tak. Znowu mhm. Znowu intuicja. No tak, jest jakieś takie zaprzeczenie, nie? Że ten ojciec mojej bohaterki, a Bóg, który bywa myś- mściwy jej zdaniem.
Surowy.
Żeby nie powiedzieć dosadnie, bo tam ta bohaterka określa tego Boga dosadnie.
No, tak.
Czy ty nie boisz się tego, że zostaniesz uznana za bluźnierczynię, żeby zastosować feminatyw tutaj w tym wypadku?
Nie, nie boję się. Myślisz, że powinnam? <laughs> Nie, że ja nie jestem tchórzliwa z natury.
Nie, nie wiem. Nie jest. Konfrontujesz dwa języki w tej swojej książce.
Mhm.
Z jednej strony jest to taki język dosadny, wyrazisty, przesycony emocjami, a z drugiej strony, właśnie zwłaszcza w tych fragmentach, kiedy piszesz o nawróceniu swojej bohaterki, kiedy ona, bo narracja jest pierwszoosobowa, ona wyznaje, pokazuje różne aspekty swojego nawrócenia, to ona bardzo często w tych fragmentach mówi takim językiem mocno zrytualizowanym i takim językiem, językiem nieżywym.
Mhm. Mhm.
Znaczy ten język y, rytuału, język kazań, język, tak bym powiedziała, okołokościelny jest takim językiem nieżywym. To był zamiar świadomy, to konfrontacja tych dwóch języków, dwóch stylów, dwóch typów emocjonalności, czy też emocjonalności i braku emocji.
Mhm. Wiesz co, może tutaj też w grę wchodzi to, że ona została nawrócona w takich dość, bym powiedziała, takich niecodziennych jednak, nie? Okolicznościach. Dramatycznych i takich, wydaje mi się, że to też może być ciekawe. I chyba, jak to czasami bywa u takich świeżo nawróconych tam neofitów, że on jakby jeszcze nie ma innego języka, nie? Że on przypomina mi jeszcze jakieś, tutaj, tutaj ważną właśnie rolę odgrywa ten psalm, ale to jest jakby coś tam, coś, jakieś echa z przeszłości, powiedzmy z tych czasów około pierwszokomunijnych, nie?
Mhm.
Coś tam jej po głowie chodzi, a jeszcze nie znalazła swojego do końca, nie?
A wyobrażasz sobie, że może być taki język religijny, który będzie językiem współczesnego człowieka?
Myślę, że może.
Może.
Mhm. Długo.
Mam nadzieję, że się przyczynisz do, do, tak, do odświeżenia tego języka, tego języka religijnego, do odświeżenia języka, który mówi o emocjach, o jakichś tęsknotach metafizycznych i o emocjach ludzkich związanych z tęsknotą za jakimś rodzajem boskości, jakimś rodzajem transcendencji, jakimś niepokojem związanym z tym, że człowiek szuka siły, która kieruje jego życiem i nie zawsze to życie przebiega tak, jak on by sobie życzył.
<laughs> Stworzę ten. <laughs> Tak. Mhm. Mhm. Teraz, nie? Mhm. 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 Cięcie.
Paradoksalne jest to, co można by określić jako balansowanie między teatralnością, sztucznością i autentyzmem.
Mhm.
Wyznałaś tam w jednym miejscu, że zależy ci na autentyzmie. Jak to pogodzić jedno z drugim?
Mhm. Wiesz co, mi się wydaje, że to się nie kłóci. Odkąd pamiętam, ja miałam jakby taką podwójną świadomość, że <laughs> nawet, nie wiem, uczestnicząc w jakiejkolwiek scenie życiowej takiej, mam taką, taką podwójną perspektywę jakby, nie? Że odbieram to jak prawie każdy, a z drugiej strony potrafię jakby wyjść na zewnątrz i to widzę, dosłownie wyświetla mi się jak scena teatralna albo filmowa. I chyba to jest w każdej mojej książce, nie?
Mhm.
Taka teatralizacja. Ale czy, czy to oznacza, że w tym nie ma autentyzmu? Chyba nie.
To znaczy autentyzm by dotyczył psychologii, chyba przede wszystkim postaci.
Tak. No i mi, i mi, i mi o taki głównie chodzi, nie?
Powiedziałaś kiedyś, że interesują cię ludzie słabi.
Mhm.
W jakim sensie? Bo jak się tak popatrzy na twoich bohaterów, a raczej na bohaterki, no to trudno mi powiedzieć, że to były takie słabe osoby. W jakim sensie one są słabe?
Mhm. Mi się...
I dlaczego interesują cię ludzie słabi?
Znaczy, jeśli chodzi o moje bohaterki, to mi się też wydaje, że to nie są osoby takie słabe, takie w takim, takim pierwszym znaczeniu potocznym tego słowa. To są na pewno osoby wrażliwe. To są osoby, których dotyczy może w większym stopniu niż innych jakiś tam tak zwany lęk egzystencjalny czy ból egzystencjalny, te rozterki tego, tego typu. Natomiast mi się wydaje, że to są paradoksalnie też osoby w jakimś sensie pewne siebie, silne w pewnych aspektach, prawda?
Mhm. Mhm.
Wiedzące dobrze, czego pragną, czego chcą, a czego nie. Są osoby takie, bym powiedziała, takie paradoksy troszkę, nie? Pełne sprzeczności jakieś, takie trudno do zdefiniowane jednoznacznie.
To prawda, ja przyłapuję się na tym, że za każdym razem używam słowa paradoksalny.
Mhm.
No, ono jakoś tam opisuje te i fabuły, i tych bohaterów.
Mhm. No, prawda, że zawsze interesowały mnie tego typu osoby. I chyba też w literaturze to mnie poruszyło najbardziej kiedyś. Właśnie takie egzystencjalne tematy, nie? Być, nie być, chcieć, pragnąć.